Cześć wszystkim. W tym filmie przetestuję kolejny ostry sos. Tym razem będzie to kolejny sos od polskiej firmy Rykowisko Polskie Ostre Sosy. A mianowicie teraz przetestuję sos, który się nazywa Barbi I Q. Producent wycenił moc w skali sześć na dziesięć. Przeczytam skład. Pomidory, wędzona papryka, melasa, cukier trzcinowy, sól, ocet i czosnek. Tutaj sos ma dwieście gramów. Producent podał, że ten sos ma klimaty barbecue. Jeszcze jako ciekawostkę dodam, że wcześniejsza edycja sosu Barbi I Q miała moc pięć na dziesięć, ale też była papryka Carolina Reaper. No ale jej było mało, bo tam w składzie była na samym końcu. I to można zobaczyć na stronie farmachili kropka p l. No ale tamtej wersji nie miałem okazji spróbować. W ogóle jest to dopiero drugi sos od Rykowiska, który testuję. Pierwszym testowanym sosem to był sos Mokry Sen o Karolinie. W ogóle ten sos najpierw spróbuję na zapiekanka z kurczakiem, a później spróbuję z łyżki. To zacznę najpierw od wrażeń zapachowych. Jeszcze pewnie tylko czy się nagrywa. Zaczynam wstrząsać. Poszło. Czuć od razu słodycz. No i też trochę tak dymne nuty. No więc w zapachu klimat barbecue jest wyraźnie wyczuwalny. No tak ostrości zapachu to taki w zasadzie nie czuć. No zapach jak w takim typowym sosie barbecue. Więc zaczynam próbować na zapiekankach. Więc zobaczę, jak wypadnie smaku, a przede wszystkim jak wypadnie w mocy. Zobaczę na razie przy takiej ilości.
Słodkie. No ostrości na razie tak nie wyczułem. W smaku czuć barbecue. Sos jest bardzo słodki. Chociaż ostrości nadal nie jestem w stanie wyczuć. No minimalnie na ustach się odzywa. Smakowo bardzo dobrze się komponuje z kurczakiem.
Minimalnie czuję w podniebieniu. Jak ktoś lubi sosy barbecue, to ten smaku będzie jak najbardziej dobrym sosem. Ale przy testowaniu z łyżki to się już wyjaśni, jaki będzie, jaka to będzie ostrość. Bo już może ten kurczak tłumi to ostrość i ser. Cały czas czuć słodkość i barbecue. Jak dla mnie bardzo dobrze poprawia smak zapiekanki. Tu już się talerz nie przyda.
No dobra, zjadłem. A więc jeśli chodzi o wrażenie z jedzenia tego sosu w potrawie, no to cały czas był bardzo dobrze wyczuwalny smak barbecue i czuć było wyraźnie słodycz tego sosu. Paprykowości żadnej nie wyczułem w sosie. Bardzo dobrze sos się skomponował z kurczakiem i z całą zapiekanką. Natomiast jeśli chodzi o wrażenie ostrościowe, no to tak, prawdę mówiąc, ostrości tak w potrawie za bardzo nie wyczułem. No dopiero tak po jakimś czasie tak niewielkie ciepełko mi się pojawiło w podniebieniu, ale nic więcej. Ale teraz przetestuję z całej łyżki stołowej, to wtedy już moc tego sosu się już wyjaśni. Bo, te, bo być może kurczak stłumił tę ostrość. O, taka łyżka stołowa. trzy, dwa, jeden. Poszła? No już tak jak mieliłem sos, sam sos w ustach, już tak delikatną już ostrość już trochę już wyczułem. Tu już zakręcę. No czuję tak już ostrość w podniebieniu na języku. Trochę jeszcze poczekam, zanim wzrośnie ta ostrość. A więc i przy jedzeniu tego samego sosu z łyżki w smaku też poczułem tą słodycz i też te klimaty wędzarnicze i klimaty barbecue.
A więc przy zjedzeniu tego samego sosu to też wrażenia są smakowe są dobre. No już tak wydaje mi się, że ostrość tego sosu już nie wzrośnie. Ale chciałbym podkreślić, że już przy jedzeniu, zjedzeniu tego samego sosu z łyżki, no to już ostrość zdecydowanie bardziej się dała we znaki. A więc myślę, że już przejdę do podsumowania. A więc podsumowując, w zapachu ten sos to jest bardzo dobry, ponieważ czułem słodkość i klimaty barbecue. Jeśli chodzi o wrażenia smakowe, no to cały czas była wyczuwalna słodkość i nuty wędzarnicze. Sos bardzo dobrze się komponował z kurczakiem. A więc jeśli lubi klimaty sosu barbecue, to ten sos myślę, że jak najbardziej podejdzie smakowo. Natomiast jeśli chodzi o ostrość, no to tak w potrawie to, to sos był tak yy, bardzo słabo wyczuwalny w ostrości, ale jak już zjadłem z łyżki, no to już jakoś ostrość już tam wyczułem. Jeśli miałbym przyrównać do czegoś to ostrość, no to wydaje mi się, że ten sos jest łagodniejszy niż sos Dziki Bill Jolo. Ale tak, jak dla mnie to tak jest troszeczkę ostrzejszy niż Dziki Bill Hula Curry. No więc dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego filmu. Na razie trzymajcie się, pa!